Cześć, z tej strony Karton JP, tak, jestem przygotowany, znalazłem się, tak. <clears throat> Polecajka nawet ładnie wyszła, tylko nie poleciłem jednej osoby, jestem tak wkurwiony na siebie. To jest ochujenie. Polecam kanał Lewy, który nie poleciłem na polecajce, mam nadzieję, że jak najwięcej osób zasubskrybuje jego kanał przez moją głupotę, tak. Pod tym kątem byłem bardzo głupi, tak, przepraszam. Zrobię sobie teraz drogę od spawnu świeczkami, żeby było łatwo się znaleźć. Dobra. Zróbmy sobie żelazny set, bo możemy go zrobić od dawna, a go nie robimy. Tak. Czy ja nie robię? Tylko ja jestem taki głupi, żeby walczyć cały czas bez zbroi, kamiennym mieczem. A kamienny miecz to pewnie wywalę albo coś. A ten drugi cały? Albo komuś dam czy coś. Dobra, dobra, kilofy się mogą przydać. Ale mieczyk to raczej żelazny. Dobra. Zróbmy sobie miecz żelazny. A kilof mogę zrobić? 8 żelaznych, no to mogę kilof zrobić tam spokojnie, tylko nie mam patyków. Dobra, to sobie zróbmy patyczki. Ile trwa film? Dobra, już troszeczkę trwa. O tak. Zróbmy sobie dwa kilofy na razie. Dobra. To tym odcinku będziemy mogli... Dobra, nie ma za bardzo lagów nawet. Co mnie cieszy. Dobra. Mam 27 żelaza przy sobie, dobra. Chyba się będę kopał kamiennymi. A może poza odcinkiem. Zobaczymy. Dobra, postawię tutaj dużo tego. Dobra. Pójdźmy sobie najpierw na faremkę, żeby coś tam fajnego zrobić. Na przykład sobie ten sadzonki poszukać. To będzie taki odcinek na luzaku. Może coś sobie pobudujemy. Dobra, tutaj moja ścina, to sobie ja chcę jak najszybciej to zerwać. Normalnie dzisiaj mam tyle nauki. Na szczęście miałem 4 godziny, to pod tym kątem nie jest najgorzej. Ale dużo nauki dzisiaj będę miał. Tak, bardzo dużo. Ale takie życie. Oj tak. Takie życie, dobra. Tutaj takie coś było, to ja zrobię może... Co ja tutaj mogę zrobić? Drugą farmę mogę zrobić. Tutaj. Pyk, pyk. Dobra, i jest dobrze. Jak zrobię drugą farmę, to już jest dobrze. Dobra. Coś tutaj urosło? Nic? Nie, coś urosło. Coś musiało urosnąć. Dobra. No nie, nie mówcie, że nie mam sadzonek. Naprawdę, musiało nie wypaść żadnej sadzonki, ale musiało. Już tak przeczuwam, że będą 3 sadzoneczki. Że mógł tutaj zostawić jeszcze. No dobra. Dobra, co my możemy teraz zrobić? Sobie dajmy jakąś wolną łapkę.
Ehe, nie chcę mi się tego wyrzucać, po prostu to położę gdzieś, dobra. I sobie porozwalamy te trawki. Trawkę, marihuanę, tak. Będziemy zbierać marihuanę. Dobra, zebrał się marihuanę, dobra, na odcinku tam nie będę zbierał sadzonek, nie martwcie się. Dobra, marihuanę zebrany. Czy był tam kurczak? Nie, to kwiatek. No dobra, to połóżmy sobie tutaj sadzoneczkę. Ładną. O ja, no i dzisiaj będę, ile dzisiaj godzin nauki będę miał. A zadanie, no dobra, nieważne. Nie będę wam zaśmiecał takimi bzdetami. Dobra. W ogóle... A to ogólnie jestem w szóstej klasie, jakby ktoś nie wiedział. Na pewno ktoś tam może wie. Wie. Starszego odcinków, ale niekoniecznie. Wolę powiedzieć. No i tak powiem, że z angielskiego to mi idzie tragicznie. Tak. Się angielski nie wchodzi. Ja dzisiaj będę musiał się tyle godzin uczyć angielskiego. Dobra. Dwie rozwalone, dwie sadzoneczki. Odłóżmy sobie. Już odcineczek trochę trwa. Parę minutek, można też powiedzieć. Ale to nam nie szkodzi. Później będziemy... Aha, tutaj położyliśmy. Oto dwie sadzoneczki. Tutaj już będzie rosło nasze żyrcie. Proszę, dwie sadzonki chociaż. Jej, dwie sadzoneczki. Dobra, połóżmy sobie. Dobra, na razie tutaj. Na razie połóżmy tutaj. O tak, dobra. Dobra, jest spoko. No i pewnie też pójdziemy do kopalni. A może drzewko jeszcze rozwalmy sobie parę drzewek, żeby jabłuszka były. Dobra. Dobra, porozwalajmy sobie drewno. I tak sobie myślę, że jest taka możliwość, że na specjalu na 80 subów, jak będzie taki specjal, no to będę mógł nagrać jakąś grę z peceta. A jeszcze ja zobaczę, jak to będzie. Bo chciałem coś tam kupić. Coś tam. No i nie było tego w sklepie. A bez tego nie będę mógł nagrywać. Więc pod tym kątem lipa, ale... Od czego jest internet? Dobra, to jest owieczka. Mało, ale skromna. Dobra, jakieś lagi teraz mam. Lagów jest druga. Dobra, nieważne. I sobie pójdziemy na krówkę Mumu, żeby zabrać jej mięsko. Jak myślicie, da mięso dobrowolnie, czy będzie uciekała? Zobaczymy. No nie, oddała dobrowolnie. Już nie chciało jej się uciekać pewnie. Zaleniwa. Rozwalę, rozwalę, kurczę. Zrobię tak, tak. Lagosy, stroga. Dobra, nieważne. Kurczę, nie chcę tych lagów, bo wam się wtedy gorzej ogląda.
Mnie to tam nie zależy, ale... Może kiedyś coś takiego zrobię, że na przykład cały tydzień będzie ten. Przez cały tydzień będzie sam Minecraft, a przez drugi tydzień na przykład będzie same Shadow Fight. W ogóle Minecraft dzisiaj nie chciał działać, a jakoś mi się udało go naprawić i działa. O tak. Dobra, co my tutaj możemy potrzebować na jakąś wyprawę? Dobra, zjedzmy sobie najpierw mięsko. Dobra, co możemy tutaj potrzebować? No jak tak myślę, to sobie to odłożymy. Nie, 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 co ja chciałem robić? Bym był idiotą, jakby tak zrobił. Tutaj jest jedzenie. Już możemy zrobić jeden chleb, ale jakoś tam mi nie zależy. Dobra, możemy sobie ten. Tutaj się raczej już to przypaliło. O tak. Niech to się przypali. Tutaj jakby coś to położę deski, ale węgla to już nie chcę całego marnować na jedno mięso, nie? A na dzień jeszcze będzie taka potrzeba. Dobra, no to zróbmy może sobie wyprawę z kompasem. O tak, sobie podróżujemy gdzieś. O tak. Ja może specjalnie jakiś odcinek zrobię. Dobra. Może pójdźmy sobie teraz po prostu do kopalni. Mamy trochę kilofów, jak widziałem, to sobie pokopmy kobla, cobblestone'a, czy jeszcze inaczej to można nazwać. Dobra, lecimy. Idziemy kopać. Dobra. Może ja nie opróżniłem już skrzynki kilofami. Znaczy nie dałem sobie kilofów jeszcze. A nie martwcie się, jeszcze nie dałem. O tak, jeszcze nie dałem. Dobra. Pójdźmy sobie do jaskini. Dobra. Tam nic nie ma, ale węgiel jest. Pokopmy sobie węgla, a dzisiaj tak na spokojnie. Dobra, pokopmy sobie tego węgla. Może od następnego odcinka będziemy kopać tylko żelaznymi kilofami. Dzisiaj może jeszcze nie. O tak. I na tym świecie raczej będę grał na multiplayer z kimś kiedyś. Miejmy nadzieję, że to będzie... Może nawet w tym tygodniu jest taka malutka możliwość, ale taka bardzo zerowa możliwość. Taka skromna możliwość. O, tak pasuje. No i oczywiście wszystko kanał, które polecałem, oczywiście. No wszystkie polecam. Każdy, kto chce być polecany, zostanie, ale tylko przepraszam ciebie, jak się nazywałeś, Lewy chyba. Bardzo ciebie przepraszam, powinienem ciebie, ale się spieszyłem. Dobra, to jest nasza fajna jaskinia. Taka nie fajna, ale mówisz, że fajna jest, no to jest fajna. Tutaj chyba coś jeszcze było po bokach, to ja bym wolał to sprawdzić. Dobra, może tam. Może jeszcze tutaj sobie zobaczę troszeczkę i co? Dobra, mam pomysł. Wróćmy się, bo to chyba było z tamtej strony, to co ja szukam. A może nie, a może nie, a może gdzieś to było w ogóle inaczej. Dobra, nieważne.
Aha, byłem w tym. Dobra, byłem w pajęczej sieci, tak. O, właśnie tutaj po bokach jest coś fajnego. Tutaj, dobra. Nic nie spadło, nie, to dobrze. Dobra. Zeszła już, no już widzę, że to dobry pomysł był tutaj przyjść. No bo żelazko w kieszeni. Nigdy żelaza nie jest za mało. No dobra, kiedyś... Znaczy kiedyś miałem tyle żelaza, że jak się patrzył na żelazo. A Monek w sumie też tak robił. Chyba. Tylko co ja pamiętam, to chyba tak. Po prostu jak widział żelazo, no to przychodził dalej, nie? Ale ja wolę sobie żelaza. No dobra, to nie było. Ale jakieś tam kawałki żelaza zebraliśmy. Ile kawałków żelaza zebraliśmy? 8. No to 8 możemy sobie zrobić drugą klatę. O, tutaj nie było. Naprawdę nie zauważyłem tego. Ciekawe, czy to na nagraniu było widać, czy po prostu tego nie było widać na ekranie. Nie wiem, dobra. Nieważne, pewnie to sobie zobaczę, bo jestem tego ciekawy. Ale ważniejsze, że kopię to. To jest najważniejsze. Ciekawe, co się stanie, jak tak zrobię. Nie! Nie! Łopata! Dobra, naprawdę się nie spodziewałem, że coś takiego może się stać. Nie zrobiłem tego specjalnie. Ja zrobiłem to specjalnie, bo wiedziałem, że mam ten łopatę. Nie no, ale... Dobra, zróbmy sobie tu jakieś przejście. I zobaczcie, jak to się zawaliło. Ojej, tutaj też coś jest? Też coś jest. Do wyboru, jak widać. Dobra, już widzę żelazo, to się cieszę. Wykopmy sobie żelazko, na pewno się przyda. Dzisiaj nagram jeszcze jeden film na jutro, żeby jak jutro przyjdę do szkoły, żeby nie musieć nagrywać, tylko po prostu... W sumie nie wiem, bo dzisiaj tak nie mam czasu, to ja nie wiem. Ten film pewnie puszczę. Dobra, puśćmy sobie tutaj jakoś, no. <gasps> Zapowietrzyłem się! Normalnie z wrażenia. A ty cave'y w ogóle, ale zajebiście. Cztery pochodnie, ale porobimy tego ten. O właśnie, o to mi chodziło. I teraz mi pochodni brakuje. Teraz mi nie brakuje. Teraz mi pochodni nie brakuje. W ogóle mi nie brakuje. Złoto! Tak, coś mi zaświeciało w moich oczach. Oto wiadomo, że trzeba pójść po złoto, tak. Złoto! Nareszcie! A, na odcinku diaksy! Nie wiem. O nie, o nie, moje złoto! Ej.
Moje złoto, ale to jest tego złota w chuj. Ale będą koksy. Mogę zrobić już koksa? Ile mam złota? 5, ale chyba koksy będą mógł robić. Ja zrobię sobie koksa. Dobra, teraz pewnie mało widzicie, to ja sobie położę ten. O, teraz widzicie. Dobra. Pokopię sobie tutaj. Chcę jak najwięcej kawałków zebrać. Dobra. I tutaj złoto też zabierzemy. Tylko gdzieś musiało moje złoto pole. Dobra, mam 10 złota. Gdzie może być moje złoto? No chyba jednak je zebrałem. Albo coś takiego. Dobra, się cieszę, że mam złoto w ogóle, nie? Bo złoto to da... No, kto nie lubi złota, nie? W Minecrafcie. Jak ma się jabłka, to tym bardziej. A ja chyba miałem parę jabłuszek. Nie wiem, ale chyba ją. Dobra, pokopmy sobie tym kilofem. Że jakbyśmy mieli znaleźć diaksy albo jakieś potworki, to byśmy nie musieli brać innej rzeczy. Nie no, potworki to wiadomo, że wezmę sobie. Ej, no ej, no nie. Zjebałem jak prawdziwy zjebańczyk. Nie żaden podrebiańczyk. Dobra. Pójdźmy sobie tak, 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 a tutaj pójdźmy pochodnie. Sobie pójdźmy dalej, tam widziałem chyba szkieleta. Nie, nie widziałem, to nie był szkielet. O ty kartonku jeden głupi, to nie był szkielet. To były diaksy. Dobra, chyba to jest lawa. Tam widziałem chyba jakiegoś potworka. A może nie. No się wydawało, tam był potwór. Tak się przestraszyłem. Tak się przestraszyłem na próżno. Dobra, na tym odcinku w ogóle nie będziemy wychodzić z kopalni, tylko po prostu poza odcinkiem. Poza odcinkiem sobie wyjdę. Zostanę w tej kopalni, będziemy dalej kopać, nie? To jest Minecraft. Dobra, niech ten odcinek sobie jeszcze trochę potrwa, bo nie chcę, żebyście... Dobra, mam pomysł. Jutro nagram dwa odcinki. Nie dzisiaj. Ale o nie mówcie, to nie jest zajebiste. Ile tego dirta. A tam jest żelazo. Co my to się z wami pożegnam i tyle. Żelaznym secie, żelaznym mieczem. Lajkujcie, subskrybujcie, chociaż większa... To osób, co to oglądają, raczej subskrybują. No oceniajcie, piszcie miłe komentarze. Cześć!